Raz, raz.
A wy robicie hałas! Bo to Trójmiejska! Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Dobrze, zaczynasz ty, Pozorek. A my dajmy trochę energii, bo to Trójmiejska!
Yo, yo, yo.
Ty, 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 ty.
Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Ej, po pierwsze, wchodzę, daję siłę spontaną. Patrz, Yachu, tak wygląda zarost i to jest tak. Mordeczko, kiedy wchodzę w rap, nie no, rozumiem, kiedyś będziesz miał. Mordo, co to jest za bezbek? Ja mam, ale kurwa nie chcę i to jest tak. Yo, co pierdolisz, stary? Strach? No a może okulary? Yo, mordeczki, dajesz ściemę. Na scenie to ty jesteś memem i to jest tak. Jestem szczery, a on patrzy dobre, nie, cztery. Yo, dla mnie on jest zjebem, odliczcie ze mną, cztery, trzy, dwa. Lecę dobrze, wiesz, jestem klasykiem, legendą Stonehenge, yo.
Dziesięć.
Lecę dobrze w kurwę, jak Stonehenge, dajesz w kółko chujnie. I to jest tak. Yo, yo, za mną jest plenie, w tobie rzucam kamienie, yo.
Przejście! Dawaj, Yachu!
Yo, yo, yo. Dobra, yo, yo, yo. Dobra, ej, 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 ej. Co ty kurwa nawijasz, matole? Jak twój jedyny zarost to kurwa włosy łonowe. Co za suka, nic dziwnego, że się nie goli, jak nigdy nie rucha. Powiem ziomal, twoja babcia się modli, żebyś przestał freestylować. Mogę ciebie ćwiczyć, ale wózek to od niej kurwa sobie pożyczysz. Składam hasła, pierwszy obrazek to pozor małpa człego kształta. I to jest tak, jak sobie tu wpadam, to ja rzucam rap. To jest proste, głupi cwelu. Czarno-białe to ma barwy twój ojciec w więzieniu.
Pięć!
I to jest tak, jak sobie tu wpadam, rzucam rap. Dobra, jak sobie tu wpadam, ziom. Lewica przejęła igrzyska i kurwa twój dom.
Yo.
Dobra, dawaj wymianki! A wy roczki!
Pa, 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 łapy.
A wy roczki! A wy roczki!
Ej. Yo, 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 yo. Coś o mojej babci i tu pierdolą takie ziomki. Zamknij pizdę, bo zaraz do niej dołączysz. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. A moje łoniaki dla twojej panny są śliczne, bo używa ich jako nici dentystycznej.
Dawaj.
Rzeczywiście to nie jest trudne. Po co mi babcia, jak przed sobą mam starą kurwę? Dobra, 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 bo ja jestem jak Tomasz Hajto, to nie żadna mania. Widzę starą kurwę, jestem nie do zatrzymania.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Yo, pa, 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 pa.
Szybciej.
Dawaj, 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 dawaj. A ta mała pizda przed chwilą miała maturę. Zaraz tą szmatę wyślę na emeryturę. Yo, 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 yo. Ja to stara kurwa? Co to jest za pała? Jak się czujesz, że cię stara kurwa odjebała?
Dobra, ja powiem...
No dawaj, dawaj.
Yo, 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 dobra, zamknij pizdę, ja powiem kolego.
Hałas.
Twoja panna na maturze to zdawała z ustnego. Dobra, dobra, co ty kurwa gadasz, to jest pizdo kiepskie. Jak ty walki nie potrafisz wygrać we własnym mieście.
Częściej, po ostatni, po ostatni!
Zdawała z ustnego, będzie dobry wers. Ona zdała z ustnego, a on nie. Chodzę na majki, na kolanach tam robił poprawki.
O kur... Dobra, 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 a ty tak często robisz loda, ziomal, że ty nie widzisz sensu w ogóle, żeby wstawać z kolan.
A no.
Dobra, ej, jej, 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 dobra, ty jesteś taką głupią łajzo, nie wiem, czy masz bardziej zdarte kolana, czy gardło.
O! Mocna walka o pierwsze miejsce w grupie, hałas! Ja coś czuję, że chłopacy dalej będą mieli coś do wyjaśnienia po tej walce. Ale dobra, trzeba tutaj się dowiedzieć, jakie jest wasze zdanie. Czy waszym zdaniem tą walkę wygrał Pozor? Czy może Yachu? Jeszcze raz, Pozor? Czy może Yachu? O, wyrównana, wyrównana publiczność. Panowie, trzy, cztery. I mamy dwa głosy na Jacha! Yachu wygrywa! Ale spokojnie, Pozor też wychodzi z grupy, więc nie martwcie się.